Dyrekcja Urzędu Skarbowego zorganizowała Dzień Otwarty dla osób z niepełną sprawnością. Dla podopiecznych Stowarzyszenia Radość zorganizowali specjalną prelekcję. Doświadczeni eksperci wsparli uczestników spotkania profesjonalną wiedzą na temat rozliczeń podatkowych. Dużym zainteresowaniem cieszył się temat odliczeń wydatków w ramach ulgi rehabilitacyjnej oraz innych ulg podatkowych.
Chcemy w tym dniu objaśniać, jak łatwo, naprawdę bardzo prosto można się rozliczyć za pomocą usługi Twój e-PIT. Na portalu podatki.gov.pl już jest cały e-Urząd Skarbowy, także nie tylko z tych usług można skorzystać, również i informacje na przykład o zwrotach, o swoich danych, o koncie, które zgłosiliśmy do urzędu. Takie dane można właśnie w e-urzędzie sprawdzić.
Jedną z osób, która wzięła udział w spotkaniu, była Alicja.
Nauczyłam się, jak rozliczać podatek, jak też umieć rozliczać taki podatek. No i uczymy się tego, jak zapamiętać to, co pan nam powiedział.
Czyli takie spotkania są potrzebne dla
Tak, żebyśmy wiedzieli potem, jak korzystać z takich usług i co można na tym się nauczyć wypełniać, jak się wypełnia PIT i dokumenty, które są potrzebne do PIT-u.
Celem Dnia Otwartego jest możliwość dostępu do uzyskania profesjonalnej wiedzy z zakresu rozliczeń podatkowych, zaś ideą nadrzędną likwidacja barier i przeciwdziałanie wykluczeniu cyfrowemu osób z niepełną sprawnością.